Dzień dobry Państwu. Dziś chciałbym porozmawiać o naszych małych ojczyznach, o gminach, miastach, miasteczkach, w których mieszkamy. U Niemców mówią Heimat i Vaterland. Vaterland znaczy ojczyzna. Ojczyzna, tak jak dla nas Polska. A Heimat, Heimat to dom rodzinny, to gmina, to lokalna społeczność. Heimat jest przez Niemców często używany, niemal co dnia. Heimat to ich codzienność. Heimat, taka mała ojczyzna. A Vaterland to wielka ojczyzna, naród. Vaterland to wszystkie Heimaty zjednoczone językiem, kulturą i historią. Vaterland to wielkie słowo. A jak jest w Polsce? W Polsce mamy tylko jedną ojczyznę, tą wielką Polskę. W Polsce nie mamy ojczyzn lokalnych, nie mamy społeczeństwa, nie mamy nawet nazwy dla tych społecznych, lokalnych ojczyzn. Nie mamy swojego polskiego hajmatu. To w tych małych ojczyznach, gminach i miastach na prawach powiatu wykuwa się dostatek naszych gospodarstw domowych. To w tych małych ojczyznach realnie żyjemy. Chodzimy do przedszkola, szkoły, pracujemy, zarabiamy pieniądze. To w tych małych ojczyznach żenimy się, mamy dzieci, budujemy swoje domy. W tych małych ojczyznach spędzamy realne życie. W gminach i w miastach na prawach powiatu. Historia ostatnich 250 lat, czyli od rozbiorów, pozbawiła nas tych małych ojczyzn. Najpierw mieliśmy zabory, a potem byliśmy ogołoceni z samorządności. Myśleliśmy o Polsce, o państwie polskim, pomijając te nasze małe ojczyzny. Samorząd. Czy to jest temat ważny? Wielu z nas interesuje się wielką polityką i odpuszcza samorząd. Wielu z nas wydaje się, że rząd w Polsce rządzi, że jak wybierzemy PiS albo PO, to będzie nam lepiej albo gorzej. A ja chcę Państwu pokazać trochę inną rzeczywistość. Nawet bym powiedział bardziej namacalną, bardziej prawdziwą, bardziej codzienną. Taką, która dotyka nas każdego dnia.
Za nasz poziom życia, za codzienny komfort, za to, ile zarabiamy, odpowiada w pierwszym rzędzie samorząd, nie rząd. Tak, samorząd, a nie rząd. Za komfort naszego życia, w szczególności za nasze wynagrodzenia, odpowiada przede wszystkim wójt, burmistrz i prezydent miasta. I do tych włodarzy powinniśmy kierować nasze uwagi, nasze oczekiwania, nasze roszczenia. Podzielę ten mój wykład o małych ojczyznach na cztery części. Część pierwsza – płacę. Część druga – wymagam. Część trzecia – kontroluję. I część czwarta – uczestniczę. Dziś omówimy sobie część pierwszą – płacę. Komu i ile płacę? W Polsce jest 2,5 tysiąca gmin, 380 powiatów, 66 miast na prawach powiatu i 16 województw. Komu i ile płacimy? Podstawową zasadą organizacji życia społecznego w Unii Europejskiej jest zasada pomocniczości. A brzmi ona w uproszczeniu: obywatelu, troszcz się o siebie sam. A jak nie dajesz rady, bo to przekracza twoje możliwości, to zwróć się do gminy. A jak gmina nie może, to zwróć się do powiatu, a jeśli powiat nie może, to zwróć się do województwa i tak dalej, i tak dalej. Na końcu są instytucje Unii Europejskiej. To jest podstawowa zasada życia społecznego, organizacji społecznej, zasada pomocniczości w Unii Europejskiej. Obywatelu, jeśli twój zamysł przekracza twoje kompetencje, to zwróć się najpierw do gminy. W Polsce mamy 2,5 tysiąca gmin i 66 miast na prawach powiatu. Każdy z nas mieszka w jakiejś gminie, względnie mieście na prawach powiatu. To jest ten podstawowy, najniższy szczebel. No, nie da się inaczej, fizycznie się nie da. Każdy z nas płaci podatki na gminę albo na miasto, powiat, tam gdzie mieszka. Kilka, kilkanaście gmin tworzy powiat. Tu widać przykładowy powiat. Powiatów mamy w Polsce 380, w tym 66 miast powiatów. I każdy z nas płaci na powiat. Ogółem mamy w Polsce 930 miast. Najmniejszy Opatowiec ma zaledwie 338 mieszkańców. No takie miasteczko, a za nim też maleńka Wiślica, 500 mieszkańców. Oba te miasta leżą w Świętokrzyskim. A dla porównania wieś Kozy na Śląsku ma prawie 13 tysięcy mieszkańców. Taki mamy trochę dziwny ten podział administracyjny. Kilkanaście, kilkadziesiąt powiatów tworzy województwo. Tu widać przykładowe województwa. Największe jest mazowieckie, o, tu widać, i każdy z nas płaci na swoje województwo.
Czy dużo płacimy na samorządy? Spójrzmy na budżet Polski. O, tu widać budżety wykonane. Sporządziłem je w oparciu o analizy NIK-u, więc sądzę, że są wiarygodne. A tu Państwo widzicie dochody budżetowe państwa i dochody samorządów. Na pierwszy rzut oka to państwo ma kasę, a samorządy są nieco biedniejsze. Ale to tylko pozornie, bo należy uwzględnić transfery, jakie idą z budżetu państwa do budżetu samorządów. I po transferach ten obraz wygląda inaczej. O, tutaj widać. Budżet państwa jest wprawdzie większy, ale widać, jak dynamicznie rośnie. Różnica wynika po prostu z większej dynamiki wzrostu budżetu państwa. Powinienem powiedzieć, że państwo potrafiło w większym stopniu zadbać o swoje dochody budżetowe, niż zrobiły to samorządy. Dlatego budżet państwa się rozwija. No cóż, w samorządach nie ma specjalistów i niestety nie ma menedżerów. Tu na slajdzie widzimy dochody powiatów i województw. Niewielkie są, prawda? Powiaty w sumie 25 miliardów, województwa 15 miliardów. Porównajmy to z gminami i miastami na prawach powiatu. W gminach i miastach na prawach powiatu mamy 190 miliardów. Budżet Polski po transferach do samorządów to 280 miliardów. To w gminach i miastach na prawach powiatu dokonuje się nasza codzienność. To są nasze małe ojczyzny. Gminy i miasta na prawach powiatu. Najbogatsze są gminy miejskie, najbiedniejsze wiejskie. Widać to na tym slajdzie. Im więcej kasy, tym więcej władzy. Tu jeszcze mamy porównanie budżetów gmin i miast na prawach powiatu, czyli tam, gdzie bezpośrednio mieszkamy. A z drugiej strony powiatów i województw. Widać, kto ma kasę. Nasze gminy, nasze miasta, powiaty. Tu jest kasa. Tu można się porządzić. Nie można się porządzić w powiecie, nie można się porządzić w województwie w sposób bardzo ograniczony, ale prawdziwa kasa jest w gminach i miastach, powiatach. Popatrzmy, jak wyglądają budżety po stronie dochodów naszych gmin i naszych miast, powiatów. Tu widzimy gminy. Mamy subwencje, mamy dotacje, mamy dochody własne. Po co są subwencje? Generalnie subwencje są na oświatę. Budżet państwa płaci na każdego ucznia około 550 zł miesięcznie. Takie pieniądze idą z budżetu do każdej gminy, do każdego miasta, powiatu, po to, żeby dzieci mogły się uczyć. Takie dofinansowanie oświaty.
Po co są dotacje? Dotacje są na zadania administracji rządowej. Na to idzie 85% dotacji. Co to są za zadania? Tu na tych żółtych slajdach wyszczególniam 25 ustaw. Wydawanie dowodów osobistych, meldowanie, zameldowanie, wymeldowanie, wydawanie praw jazdy, obronność, zasiłki, podręczniki szkolne, ewidencja ślubów, zgonów, narodzin. To są zadania administracji państwowej, które wypełnia gmina albo miasto na prawach powiatu. I za to państwo płaci. Na to idą dotacje w 85%. Trzecia grupa dochodów budżetowych gminy to dochody własne. Średnio stanowią 45% dochodów. Najwięcej. Dochody własne. A jak to wygląda w miastach na prawach powiatu? Też mamy subwencje, tak jak w gminach na oświatę, w tej samej wysokości. Na ucznia też mamy dotacje, głównie na zadania administracji rządowej, aż 83%. Jakie to są zadania? Ano te, które już pokazywałem na żółtych slajdach, te 25 ustaw i dodatkowo te, które tutaj pokazuję na niebieskich slajdach, czyli kolejne 37 ustaw. Łącznie administracja państwowa reprezentowana przez rząd może zlecić do realizacji każdemu miastu na prawach powiatu zawarte w zapisach tych 62 ustaw zadania. Zleci w sposób obligatoryjny, to znaczy nie może ani gmina, ani miasto, powiat odmówić wypełnienia, ale za to, że wypełnia te zadania, dostaje później kasę. No i w konsekwencji państwo za wypełnienie musi zapłacić. Trzecią grupę dochodów budżetowych stanowią dochody własne. W miastach stanowią one ponad 60%. Reasumując, najważniejszą częścią budżetów po stronie dochodowej gmin i miast na prawach powiatu są dochody własne. W szczególności są one bardzo ważne dla miast powiatów, bo widać, że stanowią ponad 60%. I teraz popatrzmy, co składa się na te dochody własne. Najpierw dochody gmin. Widać PIT 38% dochodów własnych gminy. A potem na drugim miejscu podatek od nieruchomości 28%. I jeszcze cokolwiek znaczącą pozycją jest 6% dochodów z majątku. Gminy mają majątek i czerpią <coughs> I jeszcze cokolwiek znaczącą pozycją jest 6% dochodów z majątku. Gminy mają majątek i czerpią z tego majątku pożytki. 3% stanowi podatek rolny. Podatek rolny płacony jest w gminach, gdzie mieszkańcy są rolnikami i uprawiają ziemię, ale jak widać, z rolników gmina nie wyżyje. Z zasady gminy wiejskie są biedne, jeśli żyją tylko z podatku rolnego. Popatrzmy jeszcze, jak zmienia się udział poszczególnych składników w dochodach budżetowych. Jedyny wniosek, jaki się nasuwa, że udział dochodów z PIT-u stale rośnie. W okresie 5 lat wzrósł o 5%. PIT-y są bardzo ważne dla gmin. Są najważniejszym składnikiem dochodów własnych. A jak to wygląda w miastach, powiatach? Znowu najważniejszym składnikiem dochodów własnych są dochody z PIT-u, aż 42%. Na drugim miejscu, podobnie jak w gminach, podatek od nieruchomości 17%, potem jeszcze dochody z majątku 8%. W miastach na prawach powiatu podatek rolny jest nieistotny, no bo w zasadzie nie ma rolników. Za to widzimy podatek od czynności cywilnoprawnych. W gminach to było 2%, a w miastach na prawach powiatu to jest 3%. Płacimy ten podatek przy zawieraniu różnych umów sprzedaży, zamiany, pożyczki, darowizny, dożywocia itd. I znowuż, patrząc na zmiany w czasie, widzimy, jak udział dochodów z PIT-u rośnie. W okresie 5 lat wzrósł o 4%. Reasumując, najważniejszym składnikiem dochodów budżetowych gmin, w których mieszkamy, i miast na prawach powiatów, w których mieszkamy, są nasze PIT-y, czyli podatki, które płacimy od naszych wynagrodzeń. Wójt, burmistrz czy prezydent miasta żyje z podatków, które płacimy od naszych wynagrodzeń. Z tego ma budżet. Im więcej zarabiamy, tym więcej wójt, burmistrz czy prezydent miasta ma w budżecie, ma do dyspozycji. Im my stajemy się bogatsi, tym więcej otrzymuje od nas wójt, burmistrz czy prezydent. Dlatego tym włodarzom powinno zależeć, żebyśmy dobrze zarabiali. Jeśli my dobrze zarobimy, to zapłacimy wójtowi, burmistrzowi czy prezydentowi miasta wysokie podatki. Logiczne, prawda? Drugim najważniejszym składnikiem są podatki od nieruchomości. Co powinien zrobić dobry wójt, burmistrz, prezydent miasta, żeby mu wzrosły dochody budżetowe? Powinien zaprosić dobrych inwestorów. Inwestor tworzy miejsca pracy, więc przez to my lepiej zarabiamy i płacimy większe pity do budżetu naszych gmin i miast na prawach powiatu. A dodatkowo są podatki od nieruchomości. Płacimy my i płaci inwestor, który wybudował zakład i stworzył dla nas miejsca pracy.
Popatrzmy, jak wyglądają te nasze płatności do budżetu gminy i miasta na prawach powiatu. Spojrzałem na ostatnie dane. Przeciętne miesięczne wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw wyniosły w styczniu 2019 4931 zł 80 groszy, czyli netto 3,5 tysiąca. Tyle zarabiamy, podobno. Niektórzy z nas zarabiają sporo więcej, a inni mniej, ale taka jest średnia. Od tej średniej płacimy co miesiąc zaliczkę na podatek dochodowy. To jest 370 zł co miesiąc. Do gminy trafia 40% tej kwoty, czyli 150 zł, a do miasta na prawach powiatu trafia 50% tej kwoty, czyli 185 zł. Sporo, prawda? Średnio zarabiający mieszkaniec płaci do miasta powiatu zaliczkę 185 zł miesięcznie. Tyle z grubsza płacimy od naszych wynagrodzeń. Za te pieniądze żyje nasz wójt, burmistrz i prezydent miasta. My jesteśmy jego dobrodziejami. A tu jeszcze wyliczenie tej składki na podstawie średnich wynagrodzeń w 2018 roku. Według GUS-u to średnie wynagrodzenie wynosiło 4585 zł, czyli zaliczka płacona co miesiąc do gminy wyniosła 135 zł, a do miasta na prawach powiatu 170 zł co miesiąc. Nasze wynagrodzenia stale rosną, więc nie dziwmy się, że rosną też wpływy do budżetów pochodzące z naszych PIT-ów. Ale pytanie, czy nasi wójtowie, burmistrzowie i prezydenci mieli w tym udział, że wzrosły nasze wynagrodzenia? Czy ściągnęli inwestorów? Czy zadali sobie taki trud? Warto się temu przyjrzeć, bo to jest podstawowe zadanie, to jest ich podstawowe zadanie, dbać o nasz dobrobyt. Tak jak powiedzieliśmy, najważniejszą częścią dochodów budżetowych gminy i miasta na prawach powiatów są nasze PIT-y. Płacimy proporcjonalnie do naszych zarobków. Na drugim miejscu co do wysokości jest podatek od nieruchomości. Minister finansów w obwieszczeniu co roku podaje maksymalne stawki, tak jak tutaj widać. A radni mają prawo ustalać je samodzielnie na terenie gminy lub miasta na prawach powiatu. Ale te stawki nie mogą być wyższe od maksymalnych podanych przez ministra. Tu Państwo macie podane maksymalne stawki na rok 2019 z rozbiciem na stawki od gruntów i od budynków i ich części. Praktyka w samorządach jest bardzo różna. Jedni różnicują te stawki tak jak minister w obwieszczeniu, a inni pochylają się i rozbijają je na bardzo drobne pozycje i stosują różne ulgi, jak na przykład w Krakowie. Ten system krakowski, wydaje mi się, jest chyba najbardziej porozbijany, taki uszczegółowiony, jeżeli chodzi o miasta wojewódzkie.
Tutaj przykładowo porównywałem stawki w Kielcach i w innych miastach wojewódzkich. Kielce, miasto biedne, z gospodarką zniszczoną przez ostatnich 16 lat, ale stawki podatku od nieruchomości są wysokie. Proszę zauważyć. Gdyby przyjąć, że nowy prezydent zredukuje stawki zgodnie ze swoim programem wyborczym, to te stawki powinny ulec redukcji nawet o 60%. Proszę spojrzeć na tabelę stawek. Najwyższe stawki są dla podmiotów gospodarczych. Często w budżetach podmioty gospodarcze dają 80-90% dochodów w tej pozycji podatki od nieruchomości. W pozycji podatki od nieruchomości to w zasadzie przedsiębiorcy płacą, a mieszkańcy niewiele. Wszystkie inne dochody budżetowe mają zdecydowanie mniejsze znaczenie. Te dwa, pity i podatek od nieruchomości, to są te dwa ogromne kamienie węgielne, które wnosimy do budżetu. Reszta to w zasadzie blotki, to w zasadzie plankton. Tutaj widzimy podatek rolny. Realnie to jest 2-3% dochodów gmin czy miast na prawach powiatu. W roku 2019 ten podatek będzie wynosił 136 zł od hektara przeliczeniowego. A tu macie Państwo jeszcze inne opłaty lokalne i podstawy prawne dla ich wyliczenia. Można wprowadzić na przykład opłatę targową, bo samorząd ma taką decyzyjność. O, tu macie Państwo przykłady. Ale jest już kilka gmin i miast, które zrezygnowały z pobierania opłaty targowej. Dlaczego? Bo wpływy z tego tytułu są minimalne, a koszty poboru niemal równe wpływom. Więc po co to robić? Tak samo opłata od posiadania psów. Wysokość tej opłaty nie może przekroczyć 123 zł, ale czy ktoś potrafi takie opłaty skutecznie wyegzekwować? W Europie są różne regulacje dotyczące psów. W krajach angielskojęzycznych trzeba mieć rodzaj licencji na posiadanie psów, a w niemieckojęzycznych wnosi się opłatę. Od niektórych ras wynosi ona nawet w Niemczech, takie agresywne rasy, to nawet jest 1000 euro rocznie. Pod wykładem zamieszczam link do innego mojego wykładu, gdzie tę psią sprawę w samorządach omawiam bardzo szczegółowo. Pozostałe opłaty, podatki są w zasadzie nieistotne dla budżetu gminy. Są nieistotne. Jeśli funkcjonują w waszych gminach, to przypatrzcie się, czy przypadkiem dochody z nich nie są równe kosztom ich poboru. Czy to przypadkiem nie jest tylko uciążliwość dla mieszkańców. A wtedy warto wystąpić z inicjatywą o odstąpienie od ich pobierania, bo po co tworzyć opłaty i podatki, jak nie ma z nich pożytku?
Reasumując, mija właśnie 100 dni od wyborów samorządowych. Spójrzcie Państwo, czego dokonali wybrani przez Was wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast i radni. Pamiętajcie, że płacicie na nich 40 do 50% waszych pitów. Czy wasi włodarze podejmują jakieś działania, żebyście więcej zarabiali? Dopominajcie się o to. I wy, przedsiębiorcy, z waszych podatków od nieruchomości i miejsc pracy, które tworzycie w gminach, żyje każdy wójt, burmistrz i prezydent miasta. Ale czy oni spełniają wasze postulaty? Twórzmy społeczeństwo obywatelskie, świadome swoich praw. Płacimy, mamy prawo wymagać. I z tą refleksją Państwa pozostawiam.